Słuchajcie, jednak wszystko się potwierdza. Jesteśmy w okresie recesji gospodarczej. A wyniki Głównego Urzędu Statystycznego potwierdzają, że PKB w drugim kwartale spadło praktycznie o 3,7%. I w tej sytuacji nie dziwi to, że ekonomiści podkreślają, że weszliśmy w tak zwaną recesję konsumencką. Po prostu Polacy mniej kupują i mniej wydają pieniędzy. Jak wiemy, w gospodarce musi być równowaga. Konsumpcja musi być wyrównana w stosunku do produkcji, a także do inwestycji. Przy tak drogich kredytach nie inwestujemy w rozwój naszych firm i tym samym mniej wydajemy pieniędzy na rynku. Wystarczy chociażby wyjść na przydomowy ryneczek i porozmawiać z drobnymi przedsiębiorcami, jak muszą podnosić ceny, żeby zarobić na koszty związane z własną działalnością gospodarczą. Tak więc rządowa propaganda sukcesu i dobrobytu w naszym kraju nie ma się nijak do tego, co tak naprawdę w gospodarce się dzieje.